Witam ponownie, tym razem wzmacniacz Sony T A dwieście dwanaście. Jak widać, wzmacniacz jest sprawny. Po regeneracji wszystko działa, nic nie trzeszczy. Że tak. Jak widać, bardzo ładnie chodzi. Co było robione? Była robiona pełna regeneracja, yy, wymiana potencjometrów i prądy spoczynkowe ustawione, dorzucenie kawałka radiatorka, bo tu ta blaszka trochę mało yy, oddawała ciepła, yy, wymiana transformatora, wymiana tranzystorów końcowych na mocniejsze i lepsze z podobnego okresu i nieużywane nowe tranzystory oczywiście. I transformator zaimplementowany niestety z innego sprzętu audio. Tutaj oryginalny, oryginalnego nie było. Były za to dwa transformatory jakieś z polskiego wzmacniacza jeden, a drugi z, nie wiem, taki z Onkyo. Onkyo był do podświetlenia, a z polskiego wzmacniacza był do, yy, do końcówki mocy. Co tu jeszcze zrobiłem? Niestety nie znalazłem mniejszego napięcia. Yy, tam pisało, że około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu woltów jest na końcówce mocy. Jest w tej chwili trzydzieści siedem, trzydzieści siedem woltów. Yy, ale nic się nie dzieje, ze względu na to, że tranzystory były założone na wyższe napięcie, kondensatory zostały zrobione na wyższe napięcie, a czy założone na wyższe napięcie i wszystko działa tak jak potrzeba. No, najprawdopodobniej moc wzmacniacza się zwiększyła. Nie ma na razie, nie ma na pewno dwa razy dwanaście czy dwa razy piętnaście watów, tylko ma pewnie razy, raczej dwa razy, nie wiem, około trzydziestu watów. Co jeszcze? Wzmacniacz na pewno zyskał wigoru. No jest mocniejszy. Wzmacniacz jest tranzystorowy i nawet to dobrze, bo tranzystorowe końcówki lepiej grają niż yy, niż, niż te hybrydy. Ogółem hmm, najprawdopodobniej będzie szedł na sprzedaż, bo jest mój wzmacniacz. Na pewno będzie się ktoś jeszcze cieszył kupę lat takim wzmacniaczem. No, tutaj są części, które wymieniłem, tranzystory, jak widać te potencjometry nastawne. <clears throat> Bezpiecznik jeszcze był walnięty. No i kondensatory główne też straciły połowę pojemności, miały dosyć duże S R. I to byłoby na tyle. Wzmacniacz skończony. Na razie.